Info Mazowsze to przegląd wydarzeń z terenu Mazowsza i powiatu płockiego. Prezentujemy aktualności oraz poruszamy istotne dla regionu sprawy. Będą kolejne duże inwestycje na terenie gminy Bulkowo. Ponad siedem milionów dwieście tysięcy złotych gmina otrzymała z programu Polski Ład. Promesę rządowej dotacji podczas sesji Rady Gminy przekazał minister Maciej Małecki.
Dzięki temu, że zgromadziliśmy w polskim budżecie odpowiednią kwotę pieniędzy i te pieniądze w ramach programu Polski Ład przekazujemy samorządom, te inwestycje w gminie powstaną, bo podkreślam, te pieniądze to jest bezzwrotna dotacja, a gmina do tego dokłada naprawdę ułamek pięć, dziesięć, może w niektórych przypadkach piętnaście procent.
To dla nas wyjątkowo ważne wsparcie, mówi wójt gminy Bulkowo.
I znów jesteśmy beneficjentem Polskiego Ładu. Przyznam, nie spodziew-, znaczy no, każdy składa wniosek z nadzieją na powodzenie, aczkolwiek nie spodziewaliśmy się, że wszystkie trzy wnioski w pełnej wnioskowanej kwocie otrzymają dofinansowanie, a w moich oczach to jest więcej, uznanie w oczach rządu. Składaliśmy na rzeczy bardzo potrzebne dla, dla naszej społeczności. Nie moglibyśmy się zdecydować na te inwestycje, pozwolić sobie na nie, gdyby nie tak potężne dofinansowanie.
Gmina otrzymała pieniądze na budowę drogi relacji Nowe Łupki-Słupca, przebudowę boiska rekreacyjnego w Blichowie, a także budowę garażu dla strażaków. Pieniądze z Polskiego Ładu otrzymał również powiat płocki, ponad siedemnaście milionów złotych na remont drogi powiatowej na odcinku Rogozino-Blichowo-Bulkowo.
Jest to bardzo dobra wiadomość. Pozyskaliśmy ponad siedemnaście milionów złotych. Będzie to największa inwestycja powiatowa w historii. Będziemy chcieli przebudować odcinek drogi Bulkowo-Blichowo w kierunku Łoniewa. W tych miejscach, gdzie jest potrzeba, będą chodniki, będzie nowa nawierzchnia, także jesteśmy bardzo z tego zadowoleni. Już myślimy, w jaki sposób wprowadzić takie zadanie w budżet po to, abyśmy do końca przyszłego roku zakończyli realizację tej bardzo potrzebnej dla naszych mieszkańców inwestycji.
Wartość całej inwestycji to osiemnaście milionów złotych. Przewidywany termin zakończenia prac to październik przyszłego roku.
Życzę wszystkim samorządom pozytywnego rozstrzygnięcia przetargów i realizacji tych wszystkich projektów, na które zosta- dostały dofinansowanie.
W ramach tej edycji Polskiego Ładu do gmin powiatu płockiego trafiło ponad sto milionów złotych na bardzo różne inwestycje. Ochrona powietrza i klimatu, wsparcie dla sołectw, działkowców oraz organizacji pozarządowych to działania w powiecie płockim, które otrzymały wsparcie samorządu województwa. Na ich realizację władze regionu przeznaczą w sumie ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych. Umowę z beneficjentami podpisał marszałek Adam Struzik.
Dzięki tym programom my inspirujemy i pomagamy tym nawet najmniejszym wspólnotom, wspólnotom sołeckim. No a przez różnego rodzaju programy też wspieramy I, i ukierunkowujemy ten rozwój, szczególnie jeżeli teraz chodzi o zmiany klimatyczne, o działania na rzecz oszczędności energii.
Dodajmy, dzięki środkom z programu MIAS powstaną między innymi nowe place zabaw, a w wielu miejscowościach zamontowane zostanie także oświetlenie uliczne. Umowy podpisały prawie wszystkie gminy z terenu powiatu płockiego. Blisko tysiąc trzysta osób odwiedziło Miasteczko Zdrowia P K N ORLEN. Płocczanie, ale nie tylko, skorzystali z bezpłatnych badań i konsultacji lekarskich. Miasteczko Zdrowia w płockiej ORLEN Arenie odbyło się już po raz czwarty. P K N ORLEN do współpracy zaprosił partnerów medycznych. Można było skonsultować się z wieloma specjalistami, z czego bardzo chętnie korzystali odwiedzający miasteczko.
Żeby zobaczyć, czy jestem zdrowa.
I z czego pani już skorzystała? Z jakich?
E, z kardiologa, e, mamografia, e, cukier, o, bo jeszcze w tej chwili wracam.
Fajna jest w ogóle akcja, że coś takiego jest, bo ludzie mają świadomość, że się nie dostaną do lekarzy, a tu mają, że mogą po prostu skorzystać z takiego dobra, jak jest zorganizowane przez ORLEN. Także częściej można by było takie coś <laughs> zrobić.
Dużo jest porad lekarzy, także płocczanie mogą z tego korzystać.
Miasteczko Zdrowia to nie tylko konsultacje ze specjalistami czy badania. Były także strefa zorganizowana typowo dla dzieci, od zabaw po malowanie buziek. W akcję włączył się również WOPR oraz Zakładowa Straż Pożarna P K N ORLEN. Sala gimnastyczna z prawdziwego zdarzenia i osiem nowych sal lekcyjnych. Tak po rozbudowie będzie wyglądał zespół szkolno-przedszkolny w Wyszynie. Budowa właśnie się rozpoczyna i będzie największą inwestycją w tej kadencji samorządu. Ma kosztować prawie dziesięć milionów złotych. Właśnie podpisano umowę z wykonawcą inwestycji. Prace powinny ruszyć lada moment, a wszystko wskazuje na to, że zakończą się zgodnie z planem, czyli w przyszłym roku. Dzieciaki nie mogą doczekać się nowej sali, już planują, co tam będą robić.
Bardzo się cieszymy. E, Ta hala na przykład pomoże rozwijać pasje i zainteresowania uczniów. E, Jeśli ktoś ma właśnie takie sportowe, nowy sprzęt, to też nam pomoże.
Będzie duża, na pewno będzie duża. I będziemy mogli normalnie W F prowadzić już u nas w hali, nie będziemy jeździć do Białej albo nie będziemy w sali mieć, tylko będziemy na hali wykonywać różne ćwiczenia, na przykład biegać, tak jak w Starej Białej.
Planowany do rozbudowy budynek szkoły będzie połączony z istniejącym obiektem łącznikiem o dwóch kondygnacjach. W obiekcie zaprojektowano osiem sal dydaktycznych, windę oraz pomieszczenia komunikacyjne i sanitarne. Ponadto będzie sala gimnastyczna. Obiekt będzie dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Chcesz wiedzieć więcej? Wejdź na info płock T V kropka p l. Zajrzyj także do gazety InfoPłock T V, która już wkrótce w sklepach na terenie powiatu płockiego.